Dlaczego gry przestały przekraczać granice? Ciekawy temat w sumie.
Kiedyś gry wyglądały zupełnie inaczej niż dzisiaj. Kiedyś branża regularnie testowała, jak daleko może przesunąć granice.
Kiedyś gry wyglądały jak gówienko, ale nie powstrzymywało to twórców, żeby tworzyć piękny gameplay, który pamiętamy oczami wyobraźni i w sumie ta grafika kompletnie nie przeszkadzała.
Mortal Kombat, Carmageddon, Postal czy G T A. Te gry wywoływały afery, protesty i debaty w telewizji, a dzisiaj twórcy zdają się grać o wiele bezpieczniej.
A to prawda.
Dziś o mało której grze można powiedzieć, że przesuwa granice jeszcze dalej albo że porusza tematy, których
A to nie do końca jest tak, że gry przestały przekraczać granice, tylko granice w ogóle się przesunęły. I trochę to zajedzie polityką, to też nie o to chodzi, żeby to tak jakoś wybrzmiało, no ale pomyślcie sobie, za jakie głupoty teraz ludzie wywołują afery i prują się do różnych gier i różnych produktów, bo postać jest taka czy inna, bo postać wygląda tak czy inaczej, bo gra porusza takie czy inne tematy. Dość niedawno jeszcze w sumie mówiło się, że G T A wywołuje przemoc w Stanach Zjednoczonych, ale nie to, że masz w Biedronkach, kurwa, czyli Walmartach normalnie karabiny do kupienia. W ogóle nie to, nie, to G T A. Jeszcze wcześniej właśnie była dyskusja o Mortal Kombat, że wiesz, łamanie kości, wypruwanie flaków to jest coś brutalnego, no. Granice ludzi się przesunęły i byliśmy, mam wrażenie, przez ostatnie lata jako ludzkość po prostu, może my konkretnie nie w naszej bańce, ale ludzkość trochę przewrażliwieni, tak mi się wydaje. Trochę dużo płatkośniegowania było w temacie gier. Te granice powoli się zmieniają oczywiście, ale gry faktycznie zaczęły się bać trochę przez ostatnie lata je przekraczać, głównie dlatego, że bały się po prostu outrage'u, bały się właśnie opinii publicznej. Tylko mam nadzieję, że powoli, bardzo powoli twórcy gier się orientują, że ci, którzy krzyczą najgłośniej o tym, że gra przekracza jakieś granice, że to jest przesada, najczęściej nawet tej gry nie planowali kupić i w ogóle często nawet w gry nie grają. To są wypowiedzi ludzi, którzy z środowiskiem graczy mają tyle wspólnego, co ja z supermodelką. Absolutnie nic. Warto mieć w to po prostu wywalone. Ja uważam, że przekraczanie granic można rozumieć oczywiście na różne sposoby, ale jeżeli mówimy właśnie w takim kontekście jak Mortal Kombat, czy poruszanie jakichś poważnych tematów, ludzkich dramatów i tak dalej, i tak dalej w fabułce, może być bardzo spoko pod kątem shock faktoru po prostu, żeby wywoływać emocje w ludziach. Czy to w horrorach, pokazując jakieś tragiczne rzeczy, nie wiem, często jakieś wyprute flaki, pełen gore, można powiedzieć, że to jest przekroczenie jakiejś granicy. Ja uważam, że to właśnie buduje niepokój, nie? Że to sprawia obrzydzenie, że to jest coś, co tak naprawdę horror tworzy i tworzyło zarówno w filmie, jak i w gamingu. Fabuły, które skłaniają do refleksji, a nie są tylko przewidywalnymi papkami, które mamy łatwo przetrawić, nie? Jeżeli fabuła faktycznie spowoduje, że nie wiem, wzruszysz się jakkolwiek, to jest to dobra fabuła. Czy przekroczyła jakieś granice? Może jakieś emocjonalne, ale to dobrze, bo zapamiętasz ją na długo, nie? Można powiedzieć, że taką emocjonalną barierę przekroczyło Red Dead Redemption dwa, myślę nawet w większości graczy, bo napisało tak dobre postacie, tak fajne dialogi, tak świetny świat, że ludzie normalnie płaczą przed monitorem, gdy ogrywają tę grę i kończą ją zwłaszcza.
No i ja nie byłem inny w tym przypadku. Czy to jest jakieś negatywne przekroczenie granicy? Nie, to sprawiło tak naprawdę, że ja tę grę wspominam do dzisiaj i uważam ją za top dwa grę, jaką przeszedłem kiedykolwiek po Elden Ringu. No i oczywiście możemy mówić o jakichś grubszych granicach niż takie czysto emocjonalne, ale przekraczanie ich w umiejętny sposób może spowodować dużo dobrego po prostu i wywrzeć na graczu większe wrażenie w wielu aspektach. Tak uważam. Dostarczyć również satysfakcję, bo sorry, ale X-raye w Mortal Kombat może i są brutalne, może i są przerażająco brutalne, ale są satysfakcjonujące jak skurwysyn, gdy klikniesz dobrze to fatality i totalnie zeszmacisz przeciwnika, jeszcze złamiesz mu kręgosłup o swoje kolano.
A może po prostu jest tak, że branża po prostu stanęła w miejscu i niekoniecznie ktokolwiek chce przesuwać dalej te granice. O tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Siemanko, ja jestem Gieras, a to jest kanał Gry Wideo.
Witam. Games Video.
Kiedy gry dopiero kiełkowały, w szerszej publiczności były traktowane bardziej jako ciekawostka czy zabawa, niż traktowane na poważnie jak branża filmowa czy muzyczna. Kilkadziesiąt lat temu nic nie wskazywało na to, że gry kiedykolwiek zdominuje branżę rozrywkową, a dzisiaj jest to faktem. Branża gamingowa zarabia obecnie więcej niż cała branża muzyczna i filmowa razem wzięte.
Gry są gigantyczne, a to też jest ciekawe, nie?
I im
Że to jest właśnie też powiązane z przesunięciem się tych granic, że gry się bardzo skomercjalizowały. Kiedyś gry były uznawane za hobby dla piwniczaków, teraz gry są totalnie znormalizowane, wydaje mi się. W trochę innych czasach żyjemy. Kiedyś o graczach mówiło się jak o grubych, pryszczatych nerdach, którzy są uzależnieni. Temat uzależnienia od komputera, no nawet jak ja byłem mały i grałem na kompie, to rodzice martwili się, że będę uzależniony od komputera, że nie wiem, wyskoczę z okna, bo będę myślał, że mam trzy życia. To popierdolone było <laughs> trochę, ale zrozumiałe były takie obiekcje społeczne co do tego, martwienie się o swoje dzieci i tak dalej. To teraz te gry są na tyle duże i wiecie, sam fakt tego, że wkradają się w inne miejsca biznesu, przemysłu, macie na przykład seriale czy filmy na podstawie gier, jakieś adaptacje, to pokazuje masę książek też nawet, czy właśnie komiksów, mang, przeróżnych rzeczy, to pokazuje, że te gry stały się nieodłączną częścią kultury.
bardziej o tej branży było głośniej, tym odważniej podchodzili do nich twórcy. I nie chodzi wyłącznie tutaj o grafikę, mechaniki, ale również o zawartość, bo Mortal Kombat był tytułem, który wtedy faktycznie szokował. Animacje Fatality były czymś, czego gracze nie doświadczyli nigdy wcześniej. Kontrowersyjny był przecież Wolfenstein trzy D, w którym mieliśmy możliwość pokonania samego austriackiego akwarelistę w wersji mechowej.
No tak.
Takich tytułów możemy mnożyć w nieskończoność. Carmageddon, Duke Nukem trzy D.
Postal dwa czy w końcu G T A. Takie tytuły zawsze przyciągały i nie mogliśmy oderwać od nich wzroku, ale odnoszę wrażenie, że takich gier w dzisiejszych czasach wychodzi po prostu mniej i chodzi mi tutaj przede wszystkim o nowe tytuły, no bo wciąż mamy Resident Evil, w którym brutalność jest nieodłącznym elementem, bo w końcu mówimy tutaj o konwencji walki człowiek kontra zombie podobne twory. Nawet takie The Last of Us, w którym udźwiękowienie robi jeszcze większe wrażenie niż to, co widzimy na ekranie. Natomiast gdybym miał wskazać chociaż, no nie wiem, trzy tytuły, które nie są kontynuacjami, a jednocześnie są powszechnie uznawane za naprawdę brutalne, może nawet przesadnie, no to wybór jest naprawdę trudny, bo ciężko jest mi wymienić chociaż jeden. Takich gier jest po prostu bardzo mało. A przecież intuicyjnie mogłoby się wydawać, że wraz z rozwojem technologii ta granica będzie przesuwana coraz dalej.
Zobaczcie, że takich gier i tak znacznie więcej w segmencie gier indie, co też się wiąże z tym, co przed chwilą wam mówiłem, że jeżeli mamy małych deweloperów, którzy po prostu chcą sobie stworzyć fajną grę, to nie myślą o tym, co jest społecznie akceptowalne, jak to ludzie odbiorą, tylko tworzą coś, co im się podoba, jaka jest ich wizja i albo siądzie, albo nie, nie mamy nic do stracenia. Gdy mówimy o firmach, które mają gigantyczne budżety, dziesiątki tysięcy pracowników pod sobą i boją się ryzyka, minimalizują je za wszelką cenę, a chcą maksymalizować zyski, to zaczynasz się zastanawiać nad P R-em, nad tym, czy to będzie dobre, jeżeli gra może gdzieś tutaj przesadzić. Takie myśli czysto biznesowe, takie kurde chłodne kalkulacje trochę zabijają tę kreatywność w ludziach.
Tymczasem wygląda to tak, jakbyśmy doszli do pewnej ściany i nikt nie miał odwagi, żeby sprawdzić, co jest po drugiej stronie.
No, widz idealnie zadał pytanie, kiedy kolejny ending Fear and Hunger? No i Fear and Hunger na przykład jest taką grą, która jest totalnie popieprzona. Może nawet dla niektórych aż za bardzo, ale jest tak popieprzona, że aż ciekawa. Ona jest nie dość, że dobra gameplayowo, to ten mrok tego świata cię wciąga, bo jest czymś innym niż to, czego doświadczasz na co dzień w grach komputerowych. Nie wiem, jak to działa. Wiesz, to wcale nie znaczy, że jeżeli gra jest brutalna, jeżeli gra jest mroczna, to od razu jesteś pojebem, że w to grasz. Nie, ludzie po prostu często są ciekawi czegoś, co jest mniej dla nich znane i to może być sam w sobie ten faktor. A kiedy ogram kolejny ending Fear and Hunger, to nie wiem, <laughs> ale na pewno kiedyś będzie.
I powodów tego jest kilka. Przede wszystkim brutalność jest zbyt ryzykowna, w szczególności dla nowych twórców.
O, no właśnie.
Takie G T A sześć będzie mogło być krwawe i przesadnie brutalne, dlatego że Rockstar ma już absolutnie stabilną pozycję.
A, ale widzicie, tutaj jest trochę inny take przedstawiany jednak.
Brutalność
Dobra, źle to zrozumiałem. Mówimy tutaj o firmie, która właśnie przeprowadza takie kalkulacje, tylko no właśnie mówimy też o firmie, która przyzwyczaiła ludzi do tego, że robi takie popieprzone rzeczy. Pytanie, czy robi aż tak popieprzone rzeczy? Muszę ograć G T A i się dowiedzieć. No ale faktycznie na pewno gry są znane z jakiegoś stopnia brutalności.
I z nieźle popieprzonych postaci. Chyba Trevora się tak najgłośniej jakoś wspomina, tak mi się wydaje. Także nie muszą się bać, że jeżeli zrobią coś takiego w szóstce i że przegną jakąś granicę, to będzie coś złego. Nie, ludzie nawet mogą tego od nich oczekiwać, bo już się po prostu wyrobiło jakieś przyzwyczajenie. Ale jeżeli miałbyś być nowym twórcą triple A-owym, w sensie tworzyć nowy, nową serię gier, nie wiem, byłbyś Ubisoftem, no to Ubisoft jest sztandarowym przykładem tego, że oni się boją podejmować ryzyko. Przecież ostatnio nawet, kurde, to jest idealny przykład. Ostatnio była plotka i to taka raczej prawdopodobna, że planowali zrobić Asasyna, w którym grasz postacią pochodzenia gdzieś tam afroamerykańskiego, w czasach, w których mierzysz się z Ku Klux Klanem. <laughs> I brzmi popieprzenie, brzmi jak coś kontrowersyjnego, brzmi jak coś, co na pewno byłoby głośne, byłoby na nagłówkach wielu gazet. I jeżeli byłoby zrobione dobrze, jeżeli byłoby zrobione ciekawie, to wydaje mi się, że to byłby tak naprawdę free marketing, że ta gra jest taka, a nie inna. Bo ludzie byliby ciekawi, jak oni to zrobili. Jeżeli by to zrobili dobrze, no to by się obroniło. Ale oni się przerazili tego, bo jeżeli potknęliby się w jakimkolwiek miejscu, a Ubisoftowi wyjątkowo się patrzy na dłonie w tym momencie, no to zmieszani by z błotem zostali, nie? I to tak totalnie już. Więc nie podjęli tego ryzyka.
Jest wręcz elementem ich tożsamości i, co równie ważne, marketingu.
Skreślili ten projekt.
Rockstar od lat korzysta z kontrowersji jak z paliwa. Każda drama, każdy nagłówek mówiący o tym, że G T A demoralizuje młodzież, działa na korzyść tej serii. To darmowa reklama i Rockstar doskonale zdaje sobie z tego sprawę.
No oczywiście.
Z kolei nowe I P,
No kurde, nie wciskaj czerwonego guzika, to jest dokładnie ta strategia, nie? Będą ci wszyscy trąbić o tym, jakie to gry są brutalne, demoralizujące i straszne, to będziesz ciekawy dlaczego. Będziesz chciał to sprawdzić i zobaczyć na własnej skórze, co w tym takiego jest. Bo ludzie są po prostu z natury cholernie ciekawi. I to nic złego, nie? Ale no firmy potrafią to mądrze wykorzystać.
świeże studio? No właśnie niekoniecznie. Idealnym przykładem jest Hatred, gra, która od początku została wręcz miażdżona przez opinię publiczną, bowiem jej jedynym celem było zabijanie cywilów bez kontekstu czy fabularnego uzasadnienia. To wystarczyło, żeby wywołać globalną aferę. Gra została usunięta ze Steam Greenlight, a media określały ją jako prowokację i szukanie kontrowersji dla kontrowersji. I to tylko potwierdziło, że nowe marki nie mogą sobie pozwolić na taki poziom ryzyka. A z drugiej strony mieliśmy Call of Duty Modern Warfare dwa i misję No Russian. Scena masakry na lotnisku wywołała gigantyczne poruszenie na całym świecie. W wielu krajach została ocenzurowana, a w niektórych wersjach całkowicie wycięta. Ale mimo tej burzy nawet przez chwilę nie rozważano blokowania gry na platformach czy wycofywania jej ze sklepów. Dlatego, że Call of Duty już wtedy było marką, której praktycznie nie dało się ruszyć.
Ugruntowana pozycja, gigantyczny wydawca, mainstreamowy status. Mogli pozwolić sobie na każdą kontrowersję, która zniszczyłaby absolutnie każde nowe I P. Misja była szokująca, ale
Kurde, teraz też to się trochę dzieje, nie? Że tak jak wam mówiłem, że bardzo dużo jest indie gierek, które podejmują trudne tematy, tak widzimy, że często są one blokowane, często się gada o nich w kontekście złych, niepotrzebnych może nie, ale bardziej, znaczy niepotrzebnych to na pewno też, ale że przekraczających granice, których nie powinny przekraczać, są usuwane ze Steama. No nie mówię o jakichś totalnie popieprzonych przykładach jak No Mercy, nie? Ale była jakaś chyba ostatnio gierka horrorowa, którą G O G wrzucił na swoją platformę po tym, jak ona została ze Steama usunięta, no bo były tam jakieś elementy mrożące krew w żyłach normalnemu człowiekowi, ale wynikało to tak naprawdę z tego, że chcieli właśnie ten shock factor wprowadzić. Horses, tak? To się chyba nazywało. Nie ogrywałem tego, więc nie mogę się tak w stu procentach wypowiedzieć, czy faktycznie ta gra przekracza jakieś granice tak totalnie, czy nie, ale to pokazuje, że nowe marki mają trudniej. Tak jak łatwo jest zrobić takie rzeczy indie deweloperom, no bo podejmują się tego, bo chcą, bo mają wizję i nie mają za sobą budżetu, ludzi i tak dalej, tak przejść z tym jeszcze przez proces takiej społecznej weryfikacji jest bardzo ciężko, jeżeli nie masz ugruntowanej pozycji i na to sobie mogą pozwolić nieliczni w sumie. No gdyby From Software zrobił takie najbardziej odklejone, popieprzone tematy fabularne, one i tak tam są, ale jeszcze bardziej podkręcił to wszystko, nikt by w sumie nie podniósł alarmu prawdopodobnie, bo to From Software, bo ich gry zawsze były brutalne, bo inspiracja Berserkiem, bo Miyazaki, bo legendy, co mają dwie gry roku. Gdyby wszedł ktoś nowy, mogłoby trochę inaczej to być widziane. To, to smutne akurat.
nie zagroziła ani sprzedaży, ani reputacji serii. Kiedy nie masz za sobą tradycji, milionów wiernych fanów i reputacji studia, które może więcej, to brutalność potrafi działać jak miecz obosieczny. Każda przesadzona scena może zostać wycięta z kontekstu i wrzucona do internetu jako dowód na to, że gra przekracza jakieś granice.
No tak, no.
A jeden taki materiał wystarczy, żeby wydawca w panice przyciął budżet marketingowy albo, co gorsza, wypchnął grę na rynek z cenzurą, której twórcy nie chcieli. Kolejnym problemem jest to, że branża gier w skali globalnej nie jest jednolita. To, co w Polsce jest akceptowalne, wcale nie musi być akceptowalne wszędzie indziej. I wystarczy tutaj spojrzeć na Niemcy, które mają jedne z najbardziej restrykcyjnych zasad dotyczących dystrybucji gier w całej Europie. Przez lata potrafiły blokować albo cenzurować tytuły za rzeczy, które u nas przechodziły bez żadnego problemu.
Oho.
Krew, brutalność czy konkretne symbole, szczególnie te kojarzone z drugą wojną światową. Podobnie wygląda sytuacja w Australii, gdzie przepisy dotyczące przemocy czy nielegalnych używek są tak surowe, że wiele
Kto by się spodziewał? W Australii to jest, kurde, taka odkleja już, że tam połowa horrorów po prostu spada z rowerka. Z bomby.
gier musiało powstawać w okrojonych, łagodniejszych wersjach, żeby w ogóle mogły trafić na półki sklepowe. A Chiny to już jest w ogóle inna bajka. Tam ograniczenia są tak szerokie i tak rygorystycznie egzekwowane, że twórcy często dostosowują swoje gry pod ten rynek jeszcze na etapie projektowania,
No ja przypomnę, że w Final Fantasy szesnaście jest wątek gejowski, bardzo niewielki, szczerze mówiąc, taki zupełnie zwyczajny, totalnie normalny wątek, właśnie nie jakiś, powiedziałbym, na siłę woke wepchnięty. I Chiny powiedziały Square Enixowi, ej, my ogólnie będziemy waszą grę banować, jeżeli nie usuniecie tego z chińskiej wersji gry, nie? Dystrybuowanej. A Square Enix powiedział, dobra, to się pierdolcie, nie sprzedajemy naszej gry w Chinach, to jest część fabuły. I za to szanuję, kurde, akurat. Square Enix tutaj dobrą decyzję podjął, bo nie chcieli zmieniać na siłę fabuły, tylko po to, żeby sprzedać to na rynku chińskim, bo politycznie coś się nie zgadza, nie? No ale Chiny mają masę obostrzeń, nie tylko właśnie w kwestii, nie wiem, jakichś seksualnych, w kwestiach politycznych, no przecież kurde w Marvel Rivals nie możesz napisać Kubuś Puchatek na czacie. Przynajmniej tak było jakiś czas temu i ludzie z tego memowali. Trochę popierdolone.
zanim w ogóle padnie pierwsza linijka kodu. Więc teraz wyobraźmy sobie wydawcę, który ma do dyspozycji dziesiątki, jeśli nie setki milionów dolarów na nową, nieznaną wcześniej markę. Zadajmy sobie jedno proste pytanie: w którą stronę pójdzie? W stronę odważnych, kontrowersyjnych pomysłów, które mogą zablokować mu kluczowe rynki, a może w bardziej bezpieczną stronę, globalnie akceptowalnej wizji, która ma większą szansę sprzedać się wszędzie? Odpowiedź jest raczej prosta. I żeby zobrazować wam rozpiętość tego, co wolno, a czego nie wolno w różnych krajach na świecie, przygotowałem wam top pięć najlepszych i najdziwniejszych banów w świecie gier.
Oho, zajebiste.
Na świecie. Miejsce piąte. Wspomniane już wcześniej Niemcy, kraina kiełbasy, piwa i wyjątkowo surowej cenzury w grach. Bo to właśnie tam okładka gry Left four Dead musiała zostać ocenzurowana, bo oryginalna dłoń z brakującymi palcami była zbyt drastyczna, nawet jak na grę o zombie.
Serio? Ja pierdolę.
Miejsce czwarte. Brazylia, kraj samby, piłki nożnej i bardzo nietypowych decyzji dotyczących gier. Swego czasu stwierdzono, że mapa osadzona w fawelach promuje przestępczość, w efekcie czego Counter-Strike dostał oficjalnego bana na kilka lat, bo najwyraźniej w kraju z realnymi problemami społecznymi to właśnie pikselowe fawele okazały się być największym zagrożeniem.
To jest tak głupie, to jest takie przerzucanie winy w miejsce, gdzie ta wina nie powinna być przerzucana. Gry służą do rozrywki, do zabawy. Dla lwiej większości graczy. Serio. Jasne, że w każdym środowisku znajdą się jakieś pojeby szukające w tym dzikiej satysfakcji, a może nawet właśnie jakichś mrocznych planów, kurde, terroryści ćwiczący na mapce w Counter-Strike'u. No może jeden się trafi, <laughs> ale nie możesz o tym myśleć jako o powodzie jakiejś decyzji, kurde, ogólnokrajowej. No przecież to sensu nie ma żadnego.
Miejsce trzecie. Arabia Saudyjska, kraj, w którym cenzura działa szybciej niż światłowód. Dokonała jednego z najbardziej absurdalnych ruchów w historii gamingu. Po medialnym zamieszaniu wokół Blue Whale, gry, która w sumie nie wiadomo, czy w ogóle istniała, tamtejszy rząd postanowił pójść na całość i zbanował łącznie aż czterdzieści siedem gier naraz. Wyleciały Między innymi Wiedźmin trzy, The Last of Us, Heavy Rain czy God of War. Miejsce drugie. Chiny, czyli szkielety, to absolutnie za dużo. W wielu grach, między innymi w Warcrafcie, nieumarli, którzy normalnie wyglądają jak chodzące trupy, w chińskiej wersji dostali dodatkową skórę, nowe tekstury i mniej rozpadu.
Ja pierdzielę.
W praktyce cała armia
Ale zobaczcie, że szkielety to jedno, tam w wielu azjatyckich państwach krew musi być zielona choćby, nie? To wszystko jest spowodowane cenzurą właśnie.
Plagowiczów wyglądała tak, jakby dopiero co wróciła z sanatorium i zrobiła sobie full pakiet odnowy biologicznej.
Albo biała, no.
Dosłownie. Miejsce pierwsze, czyli Indie, które postanowiły wypowiedzieć wojnę P U B G Mobile. Według lokalnych władz gra była zbyt uzależniająca i psuła dzieci w okresie egzaminów i prowokowała agresję.
Ciekawe, czy tam każda gra mobilna jest w takim razie zbanowana, bo nie chcę nic mówić, ale prawie każda gra mobilna działa na psychologicznych mechanizmach, które mają cię uzależnić, zarówno od gry, jak i płatności w niej.
Panika w mediach, owszem, ale w stanie Gujarat postanowiono potraktować to śmiertelnie poważnie. Władze wydały oficjalny zakaz grania w P U B G Mobile w szkołach i w kilku okręgach, a policja dostała polecenie aresztowania osób przyłapanych na graniu i faktycznie to robiła.
Co? Co? No brzmi jak Wielka Brytania w sumie.
W domu można było grać bez problemu, ale jeżeli ktoś odpalił P U B G na przerwie przed szkołą, mógł skończyć z wizytą na komisariacie, a ty mówisz, że masz ciężko, bo dyrektorka zawołała cię do swojego gabinetu. Chciałoby się powiedzieć, co kraj to obyczaj. A jeśli ktoś chce zrobić grę, która ma podbić świat, no to musi brać pod uwagę nie tylko grafikę, gameplay czy budżet, ale też właśnie takie różnice kulturowe i prawne, bo jedna kontrowersyjna scena może przejść bez problemu w Polsce, ale może zablokować premierę w Niemczech, ocenzurować grę w Chinach, a w
Mi się wydaje, że my te granice jako Polska mamy bardzo daleko przesuniętą, w sensie większość rzeczy w zakresie artystycznym akceptujemy. Po prostu, że ta dyskusja dużo rzadziej się u nas pojawia niż w innych państwach. No zwłaszcza jak porównasz to do tej top piątki, która się pojawiła przed chwilą. Na pewno są rzeczy, które ludzi by oburzyły, na sto procent, ale no powiedziałbym, że możemy być w miarę szczęśliwi z tego, jak sytuacja tutaj wygląda.
jak widać nawet aresztowaniem graczy. Kolejną kwestią, która bardzo mocno wpłynęła na to, jak wyglądają gry, jest YouTube.
Co?
Czekaj, co? YouTube? Tak, dobrze słyszeliście. YouTube. To właśnie YouTube miał i w sumie nadal ma gigantyczny wpływ na to, jak wyglądają współczesne gry. W okolicach dwa tysiące dziesiątego roku YouTube przestał być zbiorem tych śmiesznych filmików i kotów, a stał się jednym z najważniejszych narzędzi w całej branży gamingowej.
Klasik.
To wtedy eksplodowała popularność gameplayów, przede wszystkim dzięki Minecraftowi, który praktycznie zbudował cały ekosystem let's playów. Ludzie zaczęli oglądać gry tak jak się ogląda seriale, regularnie, godzinami, z ulubionymi twórcami.
I twórcy gier bardzo szybko zauważyli coś, czego nie widzieli wcześniej, że YouTube potrafi z gry zrobić viral szybciej niż jakikolwiek zwiastun, kampania
Jezu, teraz widzisz to z TikTokiem i patrzysz, jak te gry są skonstruowane pod kątem strzelania w ciebie dopaminą, nie? Kiedyś wiele gier było po prostu wolniejszych. To nikomu nie przeszkadzało, ale nasze mózgi i przyzwyczajenia się tak zmieniły, no i platformy, z których korzystamy, też są inne, że gry również się do tego adaptują, nie? I niejednokrotnie widzimy, że te popularne gry to z reguły te brainrotowe.
czy spot w telewizji. I to była sytuacja idealna dla dwóch stron.
Choć nie zawsze.
Po pierwsze dla deweloperów, bo nagle dostali ogromne, naturalne i w pełni darmowe okno wystawowe. Jeden popularny YouTuber mógł wypromować małe indie tak skutecznie, że sprzedawało się lepiej niż produkcje z milionowym budżetem marketingowym. Widzowie nie potrzebowali już ani recenzji, ani reklam. Wystarczało im kilkanaście minut gameplayu, aby podjąć decyzję o kupieniu gry. A po drugie, dla samego YouTube'a, ponieważ filmy z gier generowały ogromne liczby wyświetleń, a co za tym idzie, również gigantyczne przychody z reklam.
No tak. Darmowa reklama.
Gaming stał się jedną z najważniejszych kategorii na całej platformie. Dla YouTube'a to był strzał w dziesiątkę, bo nie musiał nic produkować. Twórcy sami dostarczali content, a platforma inkasowała procent. Deweloperzy dostają promocję, YouTube dostaje wyświetlenia, a widzowie dostają rozrywkę. Sami widzicie, układ idealny, ale jest tutaj jeszcze jeden ważny element, bo tego typu filmy były szczególnie popularne wśród młodszej widowni. W tamtym czasie treści gamingowe były konsumowane głównie przez nastolatków i młodych dorosłych. Innymi słowy, format gameplayów wyrósł na barkach młodego pokolenia, które dorastało wraz z YouTube'em, a to właśnie ta grupa zbudowała całą potęgę let's playów.
Oglądało się, wiadomo, za dzieciaka. Dalej się ogląda. Giereczki.
Ale kiedy YouTube stał się monopolem, bardzo szybko zaczął stawiać swoje warunki. Bo nie jest przypadkiem to, że najpopularniejszym filmem na YouTube jest Baby Shark. Platforma bardzo wcześnie odkryła, że content family friendly jest najbezpieczniejszy. Content, który nie wywołuje dram, nie ma w nim przemocy, nie ma wulgaryzmów i nie ma kontrowersji. A przede wszystkim nie odstrasza reklamodawców, wręcz przeciwnie, przyciąga ich jak magnes. I dzisiaj widzimy apogeum tego zjawiska, bo YouTube wprowadził ostatnio nowe przepisy w regulaminie, które tylko jeszcze bardziej pokazują, w jaką stronę zmierza platforma. Zasady dotyczące przemocy, brutalnych scen i gier przypominających zbyt realistyczne strzelaniny
To jest w ogóle przypał, bo teraz gry dochodzą do momentu, no już od kilku lat, w którym wyglądają prawie jak świat za oknem, czasem może nawet lepiej można by było powiedzieć. Graficzne przedstawienie przemocy w grach może być niesłychanie realistyczne. Urywanie flaków, wylewanie się krwi i tak dalej, i tak dalej. To wszystko może być przedstawione no dosłownie jak na filmie, nie? Jeżeli mielibyśmy do czynienia z grą pixelartową, To jest prawdopodobnym, że YouTube nie wykryłby jej jako coś tak drastycznego i brutalnego niż gry o realistycznej grafice. Więc może się okazać, że dla let's playerów szeroko pojętych granie w gry, które mają gorszą grafikę, może się okazać bardziej korzystne, dopóki ten system oczywiście będzie tak działał.
Zostały zaostrzone do tego stopnia, że wiele materiałów dostaje od razu ograniczenia wiekowe albo traci monetyzację, zanim jeszcze trafi do widzów. I to może mieć realne konsekwencje dla samych gier, bo jeśli YouTube ogranicza widoczność materiałów wzbudzające jakiekolwiek kontrowersje, to twórcy zamiast ryzykować będą musieli się dostosować i wcale nie po to, żeby przypodobać się widzom, tylko po to, żeby ich gry w ogóle mogły być promowane, bo na dzisiejszym rynku brak ekspozycji na YouTubie to właściwie brak reklamy. Podsumowując, brutalność w grach nie zniknęła całkowicie, ale przestała być takim skutecznym chwytem marketingowym, szczególnie dla nowych marek, które nie mogą sobie pozwolić na to ryzyko. Bo dzisiaj szok nie sprzedaje się tak jak kiedyś, a kontrowersja częściej szkodzi niż pomaga. Dlatego twórcy stawiają na bezpieczne rozwiązania, globalną akceptowalność i
Znaczy wydaje się, że im bardziej będzie odwrót od tej brutalności, tym bardziej zyska ktoś, kto w końcu ją wprowadzi, przez to, że będzie inny i będzie szedł pod prąd. Będzie masa ludzi, którzy będą narzekać na dany temat, będą przeciwko temu tematowi, ale znajdziesz grupę ludzi, którzy po prostu cieszą się, że znalazł się ktoś z jajami. Widać to w przeróżnych tematach i myślę, że w temacie tej brutalności w grach również będzie to widoczne.
algorytmy YouTube'a zamiast grania na skandalach. Bo prawda jest taka, że największym wrogiem brutalności w grach nie są już ci protestujący politycy, prasa czy oburzeni rodzice.
Ale to będą pojedyncze przypadki, nie?
Największym wrogiem jest rzeczywistość współczesnej branży. Globalny rynek, milionowe budżety, różnice kulturowe, cenzury państwowe, reklamy na YouTubie, monetyzacja, algorytmy. To wszystko sprawia, że twórcy mają coraz mniej przestrzeni na ryzyko, a ryzykowanie tematami tabu jest dzisiaj luksusem, na który stać tylko największych. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co wy o tym myślicie. Jeżeli ten materiał wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, a jeżeli oglądacie go na telefonie, to nie zapomnijcie go podbić. To serio pomaga nam dotrzeć dalej. Dzięki za oglądanie i do następnego.
Pozdro, fajny materiał. A co wy myślicie, widzowie z YouTube'a? Dajcie znać w komentarzach.